Widzowie, zablokowano mnie w Minecraft. Znaczy nie zablokowano. Znowu nie mogę nagrywać z Minecrafta, ale postanowiłem zagrać w Robloxa. Bo Roblox też nie jest taki zły w końcu, nie?
To
Zagrałem na koncie, gdzie zawsze gram. Nawet nie wiem, że tyle mam rzeczy. <clears throat> Nie wiem, jakie mam pety, bo ja to grałem bardzo dawno.
gram.
Wiem, że jestem teraz na innym świecie, tyle się było łatwo zorientować. Można było łatwo zorientować. Więc od razu... Czekaj, dobrze są? Ej! Ten odcinek może nabrać sensu, widzowie. Więc bynajmniej znowu wracam do Robloxa, będę nagrywał różne filmy.
Nikodem z tobą będę grał. Zaszykuj się.
Pet Simulator. To jest...
Tak.
Ja powiedziałem Pet Simulator? Pet Simulator. Lecimy. Moje pety poleciały ze mną? Czy tam zostały? What? Idziemy kupić sobie najdroższego peta. Czy jajko? Peta. Peta. Peta, jak to brzmi. Peta.
Nie tego, nie tego. Ja chciałem tego z mamby.
Ej, ja to jest stanie.
Z mamby.
Z magmy.
Z mamby.
Golden. Czy on jest dobry? Zaraz sprawdzimy. Basic. Jakim cudem ja mam tyle 1 bilionów?
No siadłem.
Czemu ja o tym nie wiedziałem? Czemu ja o tym nie wiedziałem, że ja mam tyle petów?
Nikodem właśnie dołączyłem.
Dobra. Zapraszam was w sobotę na live'a, gdzie będę rozdawał te pety.
Nikodem, idę za tobą.
What? To jest jutro.
Nikodem, idę za tobą.
No. Co?
Tak?
Ja. Gościu, czemu nie masz petów? Ja się z tobą straduję.
Mam jednego peta.
Pierwszego... No to jednego ma każdy. Ej, ale czemu ja nie umiem z tobą tradingu zrobić? Chodź no tam na mapę. Główną. Czekaj, czy ja mam jakiś teleport?
Nie możesz innego teleportować.
Teleport? Teleport. Dobra. Mam. Glaciera, ale ty tam... Dobra, tepnijmy się do shopu.
Znaczy, nie to
Dużo gemów kosztuje, nie?
Nie.
Dobra, siema.
Siemano.
I czemu ja nie umiem się z tobą tradować?
Najlepiej...
Trade.
No zabrałeś mi pieniążki.
No ja cię gonię! Ja chcę cię stradować.
To nie, ja je zbieram.
Masz tu, rozwala ci mój. Leżą.
Co?
No tam, tam są. No nie te.
Gdzie?
Ty nie widzisz tych pieniędzy? Tu, prosto. Ej, no ślepy. No nie tu. No tu leżą pieniądze. Nie. No tutaj leżą.
Jak ja nie widzę.
No to masz problem. Nie dostaniesz kasy. No dalej, bo one mi się zaczynają zbierać. O, idź tu, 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 tu. Czemu on ich nie dostał?
Może nie zepsułem.
Czekaj, cicho. Mój pet ci tam rozwala. Nie dostałeś. Aha, bo to są chyba bonusy i ty nie dostaniesz ich.
To mój sobie pozwolę. Czy pomożesz, a dasz mi, żeby mój pet mi pomógł?
Nie umiem się z tobą zatradować. Ja taka. Czemu ja się z nim nie umiem zatradować? Czekaj. Trade. Kamosek. Okej.
No pozwól mi, żeby mój pet mi...
Okay. Są trade'a.
O, mój.
Dobra, napiszcie mi widzowie, dlaczego ja z nim nie umiem się stradować.
A możesz mi dać jakieś swoje tego, co ci biją te hajs, bo nie mam żadnego.
Prezent. Prezent mam.
No, to co to? Dasz mi któregoś?
Którego?
No któregoś.
Peta?
Tak.
No ale ja nie umiem się z tobą stradować.
A ty co to jest?
Trade to jest coś, że mogę ci coś dać. A z tobą się nie da tego zrobić.
To nie ruszam się.
Jak próbuję się z tobą stradować, mi takie coś skakuje. Czekajcie widzowie, zobaczę jak to u niego wygląda.
No bo kurde.
I ja teraz mogę to zaakceptować. No, ja teraz ci mogę dać. Ty mi nic nie dawaj, nie? Dobra, udało nam się zatradować.
A daj mi jakiegoś, to szybko bije pieniądze.
No. Dlaczego ty letkim dajesz?
To nie są najlepkie.
A możesz mi na samym dole dać? O te.
Jakie? Ja tu nie mam takich dobrych.
A to są takie, co długo...
Chcesz tego świecącego pieska?
Tak.
Dobra, i coś jeszcze? Stąd? Nie wiem.
Złotego.
Tego.
Tak. I już
Ready. Ty naciśnij ready.
to.
No. No i jest.
Nacisnąłem.
Pety są twoje.
To są moje. Nie? Jeszcze mi coś wyskoczyło.
Jak widzicie, widzowie, dałem mu właśnie najlepsze pety, jakie. Usuń tego, nie, usuń tego pieska. I daj sobie tego świecącego, o. Dobrze. Kozak. No i teraz... Ale tych petów nie widzę. Nie widzę tych petów, ej.
Bo ja sobie biorę. I bardziej mi spadł śnieg.
A, u ciebie pada śnieg. Dobra, my się tepiemy gdzieś do moich takich...
A jak się tepuje?
Ty nie masz jeszcze teleportów.
A mam.
No, masz tyle gemów? Nie masz. Lasier. Chyba że chcesz się tepać, to dam ci gemy.
Tak, coś.
Albo wiesz co, bo ja mam tu teraz taki biom idealnie, to ja sobie najpierw nazbieram troszkę tego.
Jaki ty masz taki biom?
Ty masz chyba pierwszy level, no 10 tysięcy monet. A 10... Ej, no dałem ci mocne pety, powinieneś mieć. No już ci starczy, no. Starczy ci już na ten nowy świat.
A ten?
Podejdź i se kup.
Na ten?
To? Co to jest?
Nie wiem.
Ej, widzowie, ja to ona nie mam. Ty to masz już kupione.
No. A czy mogę na niego wejść?
Czyli on już kiedyś... Ała!
Mogę na niego wejść?
Tak. Boże, tutaj na mnie spadają rzeczy.
Na któreś mnie tu te pety stać.
Boże, ja tutaj mam tyle.
Patrz. To twoje gemy, patrz co dostałem. Ze swoje.
Techno. Ja idę rozwalić techno skrzynię.
No.
Boże, one prawie nic nie robią.
Jest kurczaczek.
Tej wielkiej techno skrzyni.
Czemu ja się ogólnie jeszcze podejmuję tego?
Dobra.
Dobra, no rozwalmy to coś.
Tylko dałem, a jeszcze jestem na tej mapce.
To czemu chciałeś grać w Pet Simulator, jak masz takie problemy z tą grą?
Dobra, to będę sobie no, idę po prezencie.
Słuchajcie widzowie, ten film nie zakończy się tak szybko. Jeszcze muszę wam odrobić te 2 dni.
Czyli ja teraz widzę lodowcową.
W środę i piątek. W czwartek. Słuchajcie. Jeszcze wyobraźcie sobie, że zaraz muszę wejść na TikToka i wam wrzucić film. Praktycznie na filmie teraz, zaraz. Mamy kolejną skrzynię, z której dostałem więcej skrzyń. Kozak.
Co to jest za gra?
Kozak. Ej. Ty też masz te skrzynki. Do góry.
A,
Tą skrzynkę.
jedno.
No jedną masz na razie. No i sobie zobacz, co się dzieje wokół ciebie. Ogólnie zdobywam coraz więcej technocoinsów, więc... Wow, ja wiem, jak to się nazywa.
Worek mi dali.
Co? Worek dostał, chłopaki się jara.
No to nacisnąłem, to już był rozwalony.
Dobra, ogólnie ja już się biorę do wstawiania odcinka. Tymczasem zapraszam was na krótką, jakby nie reklama, nie nic, na krótkie oglądanko, jak wszystko zbiera.
Przerwę.
Przepraszam was, że tak długo już jestem. Musiałem wyrzucić wam film, który normalnie powinien być u mnie za 15 minut. <clears throat> Ale będzie troszkę szybciej wyjątkowo. 14:45.
Nikodem,
No.
lecisz.
Ja też ogólnie chciałem wam powiedzieć, że wstawiam ten film od razu po nagrywkach, nie? Jak skończę go nagrywać. Może się długo stawiać, bo jest dość długi.
Kończę ja to nagrywać, to chyba dupcie sobie dam.
No. Ile oni już tu... Oho, ho, ho, ho.
Chodź, zobacz co
Nie wiem, ile będę musiał siedzieć, ale wiem jedno.
mi się włączyło a tutaj.
Weź to włącz. Chodźcie tu. Pety. Cip, cip. Dobrze. Cała czwóreczka jest. Pety są znowu koło mnie. Więc to by było na tyle.
Dupę ekonomia.
Cześć!